Cześć kochani, chciałabym Was powitać w dzisiejszym domu modlitwy. Dziś pomodlimy się, dziękując Panu Bogu za takie małe rzeczy, za takie małe cuda, za takie zbiegi okoliczności oraz podziękujemy Aniołowi Stróżowi za opiekę nad nami, bo myślę, że dużo z nas, także i ja, często nie zauważamy jego działania, a myślę, że i wierzę w to, że bardzo się nami opiekuje i cały czas nad nami czuwa, więc zacznijmy od znaku krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Więc Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano we dnie, wieczór w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszelkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. Proszę Cię, Panie Jezu, abyś pomagał mi znajdować właśnie w moim życiu małe rzeczy, dostrzegać je i potrafić się z nich na maksa cieszyć. Proszę Cię, Panie Jezu. Przyjdź, Panie Jezu, właśnie do tego, abym mogła zawsze widzieć Twoje działanie, czy od razu, czy po czasie, ale żebym je zawsze zauważała. Przyjdź, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że właśnie mamy Anioła Stróża, który zawsze się nami opiekuje, który nad nami czuwa. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Wy też właśnie możecie mówić swoje wezwania i mówić, za co dziękujecie. I właśnie możecie teraz pomyśleć nad taką jakąś małą rzeczą, która Wam się może dzisiaj przydarzyła albo w tym tygodniu. I jest taką fajną małą rzeczą, małą, ale bardzo fajną i miłą. Proszę Cię, Panie Jezu, przychodź i dawaj mi takie małe świadectwa wiary, które pomagają mi się rozwijać w wierze. Proszę Cię, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za wiele takich małych zbiegów okoliczności, za wiele takich małych cudów, które działy się w moim życiu, które zebrane w całość dają coś mega dużego, coś mega pięknego. Dziękuję Ci, Panie Jezu.
Proszę Cię, Panie Jezu, abyś przychodził do naszych oczu, abyśmy mogli zobaczyć piękno tego świata i dostrzegać to w każdej małej rzeczy, żebyśmy nie wymagali właśnie od całego świata, od siebie za wiele. Proszę Cię, przyjdź, Panie Jezu. Ja, jeśli chodzi o moją małą rzecz w tym tygodniu, to bardzo dziękuję Ci, Panie Jezu, za moją radość i energię, że właśnie mogę budzić się rano i jestem zdrowa i mogę robić tak dużo rzeczy. I właśnie też dziękuję za moje koty, które też zawsze poprawiają mi humor, gdy mam właśnie zdalne lekcje. Dziękuję Ci za to, Panie Jezu. Myślę, że będziemy już kończyć. I myślę, że jakoś na Was wpłynęła ta modlitwa. A jeśli nie, <laughs> to też nic nie szkodzi. Więc w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I pa pa.